MMA Rocks z Borysem Mańkowskim podczas gali KSW 34. Cześć, Borys.
Dzień dobry.
Miałeś walczyć na tej gali, bo takie były pierwsze założenia, że będziesz walczył w marcu. Z tej walki wykluczyła cię kontuzja. Powiedz, jak czujesz się teraz, jaki jest stan twojego zdrowia?
Obecnie praktycznie od 2 tygodni mogłem zacząć takie drille, jak my to nazywamy, czyli takie lekkie sparingi. Od tygodnia mogę delikatnie już mocniej to robić. Tak naprawdę ta kontuzja po prostu przeszkadzała mi właśnie głównie tak naprawdę w sparingach. No, nie praktycznie nie robiłem ich przez 2-3 miesiące. No a jak wiadomo, no bez sparingów to nie można się przygotować do walki. Jedyne, co mogłem robić, to ciężkie worki, siłownię i jakąś tam technikę. Po prostu te rzeczy, nad którymi miałem kontrolę jak gdyby w głowie. No i tyle. I tak naprawdę mogłem robić ze strony przygotowania tylko to, a dalej pomagała mi Honorata i Krystian z naszego tutaj zaprzyjaźnioni ludzie, po prostu nasi fizykoterapeuci, którzy po prostu przeprowadzali wiele rzeczy różnych ze mną z nogą i tak dalej. Miałem różne plany rozłożone, które mogłem sobie też wykonywać na wyjeździe i ogólnie teraz jest już, myślę, że dobrze.
Czyli nie pomagałeś swoim kolegom w przygotowaniach do tej gali. Jak oceniasz ich występy?
No jak oceniam? No słabo, no. Nie ma co się oszukiwać. Tomaj no ewidentnie po tej walce, którą stoczył z Karolem Celińskim, była tam bardzo poważna kontuzja oka, o której tam niewiele ludzi też wiedziało, bo Tomaj też tego nie chciał, żeby ludzie o tym wiedzieli, ale naprawdę tam była ciężka operacja przeprowadzona i widać było, że dostał, że tak powiem, w czachę i w tym momencie już było koniec po walce, tak naprawdę już uważał bardziej, żeby nic nie dostać, niż żeby samemu zaatakować. A jeśli chodzi o <clears throat> naszego Wałujewa, Jędrzej Maćkowiak, no też tam błędy były. Wchodził ciosami, zostawał, przez to zgarniał różne, sam zgarniał na głowę po prostu, ale mimo wszystko jeszcze by wygrał tą walkę, gdyby nie ostatnie półtorej minuty, by się gdzieś tam przytrzymał, skleił, myślę, że byłaby wygrana, ale tam kompletnie opadł sił. No i dostał, no, nie ma co się ukrywać, nie ma co ukrywać.
Byłeś też dosyć długo ze swoimi kolegami z klubu w Tajlandii. Opowiedz trochę o tym wyjeździe, co tam dokładnie robiłeś, jak spędziłeś ten czas.
Znaczy wyjazd z Tajlandii, bardziej chłopaki właśnie mogli sobie gdzieś tam potrenować. Ja głównym moim zajęciem było od rana szedłem sobie do takiego Phuket Top Team, nasz klub, który gorąco pozdrawiam. Chłopaki robili treningi, ja tak jak <laughs> mówiłem, robiłem 40 minut worka, 40 godzin do godziny siły, a później robiłem stabilizację, a potem mieliśmy wolne tak naprawdę. Wolałem po prostu lecieć do Tajlandii i wykorzystać to w cudzysłowie może, że mam po prostu kontuzję i wolałbym z nią walczyć w Tajlandii, gdzie biegają małpy, jest ciepło, jest po prostu fajnie jak w raju, niż siedzieć w chacie i nie dosyć, że się wkurzać na to, że nie mogę trenować tak, jakbym chciał, to jeszcze się denerwować na pogodę.
Na kiedy planujesz powrót do klatki?
Ja no, nie mam planów. Na pewno wiem, teraz mogę zacząć sparingi, wiem, że mogę po prostu zacząć przygotowania. A kiedy walka, no nie wiem, nie ode mnie zależy w sumie.
Komu kibicujesz w dzisiejszej walce w twojej kategorii, bo najprawdopodobniej ten pojedynek wyłoni pretendenta, z którym ty zawalczysz w obronie swojego pasa.
No tak naprawdę ty kibicuję Aslambekowi, może nie, że jakoś tam się wielce lubimy i jesteśmy mega kolegami, tylko bardziej chodzi o to, że po prostu z nim walczyłem. Raz przegrałem, raz wygrałem, jak wiadomo, więc jestem za nim z racji tego, że i ja gdzieś tam wzrosnę, ale zobaczymy, no ten kto wygra zapewne będzie się bił ze mną, więc tyle. <laughs>
Czyli nie, wolałbyś zawalczyć z Asłanem, miałbyś przygotowany gameplan na tą walkę, jak byś w ogóle widział taką trylogię?
Znaczy to nie jest, że ja bym wolał bić się, nie wiem kto jest wyżej w rankingu, kto jest wyżej w rankingu, Aslam czy...
No Asłan, jeżeli wygram, to będzie wiadomo naturalnym pretendentem po dwóch wygranych.
No wiadomo, wiadomo, ale tylko mówię o rankingu światowym, właśnie nie wiem kto jest tam wyżej jakby wypunktowanym po prostu. Jeżeli teraz miałbym wybierać przed tą walką, czy z Aslamem, czy z Enomoto, to po prostu nie wiem na jakim stanowisku teraz są, ale no właśnie, jeżeli Enomoto jest wyżej, to chciałem się bić z Enomoto, jeżeli Saidow jest wyżej, to chciałem bić się z Saidowem, no bo wiadomo, ja nie chcę schodzić w dół, chcę iść do góry, więc chciałbym się bić tylko z kimś lepszym, ale po walce po prostu będę się bił z wygranym.
Szczerze mówiąc też nie wiem.
Nie ma kogo wolę, kogo nie. Jak ja słyszę w ogóle te rozmowy z typu, że unikam walki, coś w tym stylu, w ogóle koledzy mi o tym opowiadali, to mi się śmiać chce, no bo co unikam walki, jak ja od początku, kiedy jestem w MMA, mówię, że chcę się bić z najlepszymi i od początku jak jestem, biję się z najlepszymi, jeszcze nigdy nie lubiłem żadnej walki i chciałbym, żeby wszyscy wiedzieli o tym, bo obojętnie kogo mi nie dadzą, tego chcę. Tak naprawdę szczytem moich marzeń jest UFC, więc jeżeli chcę iść do UFC, to jakim sposobem mogę się obawiać kogokolwiek, skoro chcę iść do najlepszej ligi światowej i być się z najlepszymi na świecie. Ach, kurwiłem się. <laughs>
Słusznie, ale sprawa, myślę, została wyjaśniona, kontuzja była i jakby temat zamknięty. Właśnie, dzisiejsza gala UFC, będziesz śledził, będziesz oglądał, czy już będziesz odsypiał to całe widowisko, na którym tutaj jesteśmy?
Jak na razie nerwy mi nie pozwolą zasnąć, więc pewnie będę oglądał. Cały czas byłem za Conorem, teraz są dwa wariaty, nie wiem za kim jestem w sumie, wszystko jedno mi.
No właśnie, na koniec chciałem cię zapytać, co sądzisz o takim podejściu, bo to jest widoczne zachowanie Conora, które przekłada się na oglądalność i zarobki. Było to też widoczne na wczorajszej konferencji, gdzie po tych ostatnich wydarzeniach wszyscy nagle zaczęli być trash-talkerami, każdy ma jakiegoś wroga. Co w ogóle sądzisz o takim podejściu?
Znaczy właśnie inaczej, z Conorem mi się nie chce śmiać, bo Conor jako pierwszy jak gdyby zapoczątkował coś takiego, można powiedzieć, że to jest Muhammad Ali MMA, bo tyle, że lekki, wszedł i po prostu robi rozpierduchę, ja to rozumiem, bo zarabia na tym kasę i tak dalej, tylko śmiać mi się chce właśnie z tych, co go naśladują, no nie róbcie sobie jaj, co to jest, że założę też okulary i zrobię brodę i będę cisnął jakimś typom i mam być drugim Conorem, dla mnie to jest śmieszne, no albo jestem sobą, albo nie, ale najlepszym przykładem jest George St. Pierre, który był sportowcem z krwi i kości, a sprzedawał jeszcze więcej pay-per-view niż Conor McGregor. Nie było żadnego ciśnięcia innym swoim przeciwnikom, tylko zawsze podchodził do wszystkiego z szacunkiem. Tak jak powiedziałem, Sportowiec z krwi i kości, a zarabiał równie tyle, jak nie więcej, co Conor McGregor, myślę, że nawet więcej. Więc warto pamiętać o tym, o takich zawodnikach, bo on już nie walczy, ale warto pamiętać o takich ludziach jak George St. Pierre, który nie musiał wcale pierdolić głupot, żeby być jakoś wielce sławny i zarabiać kasę, więc pamiętajmy o tym również. No i jeżeli ktoś chce zarabiać tak jak Conor, to niech chociaż stworzy jakąś oryginalną markę, a nie jest taki sam, no bo to jest, <laughs> to mi się śmiać chce właśnie, no tak jak mówisz, no.
Dobra, Borys, nie ma walki, nie ma przygotowań, ale sponsorzy liczni, więc na koniec podziękowania, ewentualne pozdrowienia od ciebie do wszystkich, których chcesz.
Tak naprawdę dziękuję wszystkim moim sponsorom. Akurat tutaj mam koszulkę Wałujewa, <laughs> także, ale myślę, ale mamy podobnych, także pozdrawiam wszystkich. Pitbull West Coast, Megaform, tutaj proszę bardzo, Papis, Rakpaki, Body Chef, wszystkich, wszystkich, wszystkich. Nie pamiętam tylko IHS oczywiście, odżyweczki, co tam jeszcze? Krystiana i Honoratę, którzy mi pomagają właśnie głównie w tym, żebym się wyleczył. Nakłuwają akupunkturą, masują, także jest w porządku. I wszystkich, wszystkich, co tutaj widzicie, też pozdrawiam, bo nie pamiętam ich wszystkich, ale myślę, że jest w porządku.
Dziękuję ci za rozmowę i wszystkiego dobrego, powrotu do zdrowia.
<laughs> Dziękuję również, pozdrawiam wszystkich.